Koło.
Nie, jebło mi kurwa z tyłu coś, kurwa mać.
No to musisz jakoś rozprowadzić tę szyję.
Kręg szyjny.
No.
Masz, o!
No to ale musisz rozprostować, kurwa, bo chujowo.
O! Nie. Chuja.
Palce chujowo, tu chujowo, coś chujowo z tobą.
Co? To moje dłonie są.
A miałeś ich prostować.
O! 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 <laughs> Pracowałem, kurwa.
A miałeś...
Nawet, kurwa, młotkiem biliśmy, kurwa mać.
A widzisz, Damis,
I co, i...
I chuja.
a dla mnie znów ty mówisz chuj z tą jakość obrazu ważne co na streamie, a dla mnie, Damis, znów jest odwrotnie, nie?
Nie idzie. <laughs>
Dla mnie chuj tam
Ja nawet. <laughs>
co jest na streamie, dla mnie liczy się tylko jakość obrazu.
Masz. To jest pięść moja.
Mogłaby być nawet sama wersalka, byle jakość była 4K, żeby każdy piksel było widać i sama wersalka nawet mogłaby być dla mnie.
<laughs>
I tyle, i nic więcej nie trzeba.
Nie, pojechałbym na tą operację, ale się boję.
Kurwa, to jak to? To czemu mam się bać?
Tam ludzie nie wychodzą ze szpitala.
To?
Nie wychodzą ze szpitala.
No ja byłem ci i tego.
Co? Masz! 12 lat, kurwa, kręgosłup złamany. Ja go schodzę, kurwa, normalnie. Popatrz się, kurwa, u jednej osoby. Nie będę mówił. Ja mu kręgosłup zrobili. Ręce mu, kurwa, tak pokrzywiło nawet.
Komu?
Nie będę mówił. Normalnie. Ja mówię, po chuj podpisałeś zgodę. Bo ja zgody nie Wyszedł, kurwa. Bo ja mówię,
Kurde, co no, Leszek majaczy, bo ja go nic nie rozumiem.
Nie, gadasz.
zamknij mordę, kurwa, jak ja już pan.
Bo on majaczy jak
No.
Gadasz.
upośledzony.
W wojskowym szpitalu byłem, kurwa, przecież.
Stęka i stęka.
Umowę mi, kurwa, dali już ten podpisać, kurwa, operację kręgosłupa. Ja mówię, nie. Ja na wózku, kurwa, nie będę jeździł. <laughs>
Ale ten Waldek jeździ cały czas.
A ja jeszcze chodzę. 12 lat już minęło. I widzisz. Ale bóle mam. Bóle mam. Ja nie wiem co. Ja co pół roku robię, kurwa, te prześwietlenia.
To sobie Cukowski zmień w ustawieniach. Na domyślne 1K to będzie ci wszystko odpalać w 1K.
No teraz robiłem tak samo prześwietlenia na kręgosłup. Ja kłamę, ja nie kłamę, kurwa, normalnie wam mówię.
I też boli, kurwa.
Ja nigdy nie kłamałem. Tak powiedział Kaczor, kurwa, na streamie się nie kłamie.